Skromne czternaście procent.
No.
Po co? siedemnaście. Tylko dlaczego tutaj nie ma żadnych innych kolarzy? Nie sądziłem, że na czternastu procentach da się odpoczywać. Jeszcze pięć. O nie. O, weekend w Hiszpanii, odpoczniesz. Jasne. O fuck. O, o nie, my jedziemy na te anteny. O, o kurczę. O, ktoś tu skuterem wjeżdża. Biedny skuter.